Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że trochę odpoczęliście ode mnie. Na początku chciałbym przeprosić za ciszę w ostatnich dniach. Niestety doba ma tylko 24 godziny i totalnie brakuje mi czasu. Zbieranie informacji na bieżąco to naprawdę komfort i przede wszystkim jest znacznie mniej czasochłonne niż wykopywanie ich sprzed kilku godzin. Dodatkowo ich weryfikacja, potem jeszcze nagranie, a wbrew pozorom stworzenie takiego prostego nagrania zjada naprawdę dużo czasu. A obecnie poświęcam na to prawie cały mój wolny czas, więc tak to pokrótce wygląda z mojej strony. W tym nagraniu chciałbym powiedzieć o najważniejszych wydarzeniach w związku z konfliktem pomiędzy Izraelem a Palestyńczykami. W niedzielę włoskie media podały, że pracownicy portu w Livorno odmówili załadunku statku z bronią do Izraela. Pracownicy powiedzieli, że otrzymali raport o obecności broni i pojazdów wojskowych i w związku z trwającymi uderzeniami na Gazę odmawiają przykładania do tego swojej ręki. Associated Press przekazała, że domaga się niezależnego śledztwa w sprawie bombardowania ich biura w Gazie. Domagano się także, aby Izrael przedstawił jasne dowody uzasadniające atak, ponieważ według ich wiedzy nie było żadnych przesłanek potwierdzających twierdzenia Izraela o działalności Hamasu w wieży Al-Jala. Stany Zjednoczone po raz trzeci zablokowały wspólne oświadczenie Rady Bezpieczeństwa ONZ wzywające do natychmiastowego zawieszenia broni między Izraelem a Hamasem. Poniedziałek. Sekretarz stanu USA Antony Blinken powiedział, że nie widział żadnych izraelskich dowodów na to, aby Hamas działał w zniszczonym wieżowcu w Gazie. Administracja prezydenta USA Joe Bidena zatwierdziła sprzedaż broni do Izraela o wartości 735 milionów dolarów. Jordańscy posłowie w związku z trwającą wówczas operacją Izraela przeciwko strefie Gazy wyrazili, że należy anulować wszystkie podpisane umowy z Izraelem, w tym porozumienie wojskowe. Wtorek. Prezydent USA Joe Biden po raz pierwszy poparł działania na rzecz zawieszenia broni pomiędzy Izraelem a Palestyną. Powiedział o tym w rozmowie telefonicznej z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu. Do tamtej pory Stany Zjednoczone trzykrotnie blokowały deklarację Rady Bezpieczeństwa ONZ wzywającą do zakończenia przemocy między Izraelczykami a Palestyńczykami. Jak później przekazała administracja prezydenta Joe Bidena, ich zdolność do ograniczenia międzynarodowej presji na Izrael dobiegała wówczas końca. Czwarta próba uchwalenia rezolucji Rady Bezpieczeństwa ONZ w sprawie konfliktu w Palestynie po raz kolejny została zablokowana przez USA.
Zniszczenia w Gazie we wtorek oszacowano na 240 milionów dolarów. Prezydent Egiptu zadeklarował przekazanie 500 milionów dolarów na odbudowę Gazy. Środa. Chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wyraziło przekonanie, że rozwiązanie dwupaństwowe jest zasadniczą opcją, a Rada Bezpieczeństwa ONZ musi podjąć skuteczne działania w kwestii palestyńskiej. Konieczne jest jak najszybsze dążenie do spokoju między Izraelem a Gazą, a wszystkie strony muszą wziąć na siebie odpowiedzialność. Premier Izraela Benjamin Netanyahu na środowym briefingu powiedział m.in., że w strefie Gazy istnieje podziemne miasto. Izraelskie media po raz pierwszy przekazały wieści o piątku jako prawdopodobnym terminie rozejmu. Czwartek. Minister spraw zagranicznych Izraela powiedział, że Niemcy poparły prawo Izraela do samoobrony. To o tyle ciekawe, ale i nieco zaskakujące, ponieważ do tej pory widać było duży wpływ Turcji na politykę naszych zachodnich sąsiadów. Natomiast tutaj okazało się, że jednak są silniejsze i skuteczniejsze środowiska i lobby w Niemczech niż Turcja. W czwartek także prezydent Stanów Zjednoczonych obiecał uzupełnić zasoby izraelskiego systemu Żelazna Kopuła. I teraz informacje już z dzisiaj, z godzin przedpołudniowych. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rosji o zawieszeniu broni. Ważny krok, ale niewystarczający, aby uniknąć kolejnej rundy przemocy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Chin. Mamy nadzieję, że obie strony konfliktu palestyńsko-izraelskiego powstrzymają przemoc i wymianę ognia. Rozejm między Izraelem a Hamasem to bardzo dobra wiadomość, a rozwiązanie dwupaństwowe to jedyna droga. Niektórzy izraelscy politycy negatywnie wypowiadają się o zawieszeniu broni. Między innymi Avigdor Lieberman, lider partii Nasz Dom Izrael, powiedział, że zawieszenie broni to kolejna porażka Netanyahu. Premier Palestyny poinformował, że zbrodnie wojenne Izraela w Gazie zostaną przedstawione przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym. Erdogan bardzo ostro się wyraził, nie pierwszy raz. Cytuję: nie będziemy milczeć, dopóki cały świat nie dowie się, że Izrael jest państwem terrorystycznym. Wszyscy uciskani ludzie na świecie czekają na dzień, kiedy silna Turcja wzrośnie i powstanie. Bilans po stronie Palestyny to 243 osoby, które poniosły śmierć. 66 z nich to dzieci. Ponad 1900 osób zostało rannych. Bilans może jeszcze wzrosnąć, ponieważ ciągle spod gruzów wydobywane są ciała ofiar. Po stronie Izraela zginęło 12 osób, w tym dwoje dzieci. Premier Izraela określił zakończoną operację jako wyjątkowy sukces. Powiedział, że Izrael zdecydowanie zareaguje na wszelkie dalsze ataki ze strefy Gazy.
Powiedział również, że izraelska armia była gotowa na to, by dokonać inwazji lądowej i dodał, że armia Izraela jest jedną z najbardziej moralnych na całym świecie. Minister obrony Izraela powiedział, że armia pozostaje w stanie wysokiej gotowości. Palestyńczycy natomiast świętują, jak twierdzą, zwycięstwo w starciu z Izraelem. I teraz pytanie, co dalej, ponieważ może wydawać się, że osiągnięto porozumienie i wydaje się, że została uchylona furtka do rozwiązania dyplomatycznego. Pytanie tylko, na ile to fakty, a na ile myślenie życzeniowe. Ja sam żywię duże obawy, że to tylko chwilowy rozejm, tak naprawdę wymuszony na Izraelu przez Stany Zjednoczone, na które z kolei ogromną presję wywierało wiele państw, chociażby poprzez próbę przegłosowania uchwały w Radzie Bezpieczeństwa ONZ. I jest jeszcze jedna kwestia, która niepokoi. Otóż wczoraj w przestrzeni medialnej ukazał się dokument wydany przez prezydenta Rosji, na podstawie którego ma zostać zapewniona możliwość ewakuacji wszystkich obywateli Rosji ze strefy Gazy do Moskwy, którzy wyrażają takie życzenie. Data na nim to 20 maja. Co prawda ukazał się jeszcze przed oficjalnym ogłoszeniem zawieszenia broni, jednak trudno uwierzyć w to, że Kreml nie wiedział wystarczająco wcześnie o tym, że do zawarcia rozejmu jest już blisko. Przecież wszyscy wiemy, że Netanyahu i Putin są w ciągłym kontakcie i Izrael uprzedza Rosję chociażby o tym, gdy ma zamiar uderzyć na terytorium Syrii, gdzie swoje wpływy ma Rosja. Być może to tylko środki ostrożności, a być może Rosja została poinformowana o czymś, co wkrótce ma się wydarzyć. Wszystko się okaże. To wszystko z mojej strony na teraz. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.